Słowobudzik, wstajemy. Szczęść Boże, dzień dobry, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja już wstałem, a ty? Piękne słowo mamy dzisiaj. Nawet jeśli jesteś zaspany, zaspana, to, to zatrzymaj się i, i posłuchaj. Bo wiesz, bo Bóg zadaje nam dziś pytanie. Ono jest mocne. Z kim moglibyście mnie porównać, tak żeby mi dorównał, mówi Święty. Podnieście oczy w górę i patrzcie, kto stworzył te gwiazdy. Tak sobie myślę, kiedy ostatni raz widziałeś gwiazdy? Czy dostrzegam obecność Boga w moim życiu? Czy Bóg jest tu, w mojej biblioteczce? No, są ikony na ścianach, taki nawet mały ikonostas. No, książki to w większości są teologiczne, yy, a więc o Bogu, o Bożych sprawach. Yy, ale przede wszystkim On jest, bo, bo wierzę, bo nie wyobrażam sobie żyć bez Niego. Ale widzę, jak potrzebuję tego zachwytu Bogiem, żeby odpowiedzieć na pytanie, które On dzisiaj stawia. Nie, nie mogę porównać się z nikim, bo Ty jesteś największy. Wiem, że Ty to wszystko stworzyłeś i w ogóle się zachwycam Tobą. Jesteś zabiegany, zabiegana? Ja bardzo, tak. Telefon komórkowy, za chwilę się zacznie, tak. To załatwić, ten coś chce, tu terminy gonią, nie? I tak cały dzień. I w tym wszystkim ja czasem, mogę powiedzieć o sobie, tracę taką zdolność zatrzymania się, popatrzenia głębiej. Na szczęście to ta zdolność wraca bardzo szybko, ale tak czytając to słowo, to tęsknię za nią. I tak sobie myślę, nie wiem, czy się zgodzicie, czy się zgodzisz ze mną i razem wszyscy, czy się zgodzimy, że może dziś warto wyjść choćby na krótki spacer. Zobaczyć przyrodę, nawet tą w mieście. Gdzieś jakaś cisza będzie, albo tak posłuchać hałasu miasta, wioski, tak jakby z oddali. Ale wyjść z domu, przejść się, może wieczorem popatrzeć na gwiazdy.
Poczuć yy, piękno świata. A jeśli siedzisz w domu, bo cię dopadł COVID, a na szczęście już po, yy, albo siedzisz na kwarantannie, wiem, co to znaczy, no i trudno wyjść, yy, to popatrz w internecie na przykład na jakieś yy, zdjęcia wszechświata, piękna yy, naszej ziemi, yy, albo jakiś przyrodniczy film oglądnij. No i zachwyć się, zachwyć się Bogiem. On czeka na nas, to też słowo dzisiejsze. On się nie męczy, ani się nie nuży. Jego mądrość jest niezgłębiona i On chce nam wszystko dawać, a zaczyna się od tego zachwytu, od tego, żeby Go zauważyć, żeby nie być tak skoncentrowanym bardzo, bardzo tylko na tej codzienności. Kawa nam może pomóc, ale przede wszystkim słowo Pana i oczy otwarte. To w ruchu Światło Życie jest taka praktyka, wyprawa otwartych oczu. Że się wychodzi, ogląda, tak, coś tam się przemyśli według klucza, tak, potem się wraca i o tym opowiada. No to ja proszę, zróbmy dziś wyprawę otwartych oczu. Próbujemy. No to życzę Wam dobrego spacerowania. No i do zobaczenia. Dobrego dnia.